Cześć, tu Marek i Rośliny. Pojechałem do Obi szukać osłonek na te doniczki do hydroponiki, o których Wam ostatnio mówiłem. No i przy okazji nagrałem rośliny, które są, bo okazało się, że jest dużo nowych roślin, dużo fajnych, dużych i cennych nawet, bym powiedział. Tak jak ta Homalomena, która kosztuje tutaj sto parę złotych, bo jest przeceniona, jest naprawdę wielka. Znowu stoi w wejściu, co mnie wkurza, bo ja o tym zapominam i później, tak jak w jej przypadku, nie kupuję tej rośliny, bo po prostu zapomniałem, że miałem ją kupić, bo chciałem, bo mi się podoba. No poza tym w wejściu jeszcze jest trochę innych roślin, już mniej takich szałowych, no i takich bardziej cmentarnych już też. Wiadomo, idzie sezon. A tutaj już dotarłem do działu ogród i zaczyna się jak zwykle tą taką wysepką, e, która mi się zwykle podoba, bo fajnie tutaj są tak wyeksponowane duże rośliny. Tym razem jest trochę alokazji. E, pokażę Wam też ceny niektórych roślin. Tam stała ta jedna homalomena jednak, kurde no. Ale jestem głupi. No ale to jest tak właśnie, jak się kręci dla Was film, zamiast robić sobie zakupy i, i nie skupia się na tym, a później już myślałem tylko o tych osłonkach, bo nie było z nimi łatwo. No piękna jest, zobaczcie w ogóle jak śmieszny jest ten liść, ta nasada liścia, blaszki liściowej, jak połączone z ogonkiem. Mega duży jest ten liścior, wow. Później jest jeszcze taka część odseparowana, gdzie cały czas stoją te monstery wielkie, trochę strelicji, stoją tam też te dwie araukarie wielkie, cały czas niekupione. Nadal nie czuję się dobrze, ale musieliśmy załatwić te zakupy przed niedzielą, no i pojechaliśmy do, do tego Obi. Jak widać, jest nadal ta Calathea White Fusion, ludzi jest mnóstwo w sklepie, bardzo ciężko się kręciło, bo dużo osób kupowało rośliny i wystawało w tych alejkach dosyć długo, więc musiałem tak czasami przerywać i przejść kawałek dalej, kręcić jakby wstecznie, żeby wam wszystko pokazać, ale no, no nie było fajnie. Roślin jest całkiem sporo, wiadomo, część jest nadal tych samych, a część jest nowych. Dlatego ten film nie będzie jakoś super długi, no ale pokażę wam to, co ciekawego moim zdaniem i ogólnie przejadę wzdłuż wszystkich alejek, także będzie można sobie zobaczyć też. No te Scindapsusy cały czas jeszcze są. Całkiem okazałe, ale chyba dosyć drogie były, już nawet nie sprawdzałem. Tutaj są owadożerne, zostały już zepchnięte na podłogę, ale jest ich całkiem dużo, więc myślę, że to dlatego. I więcej jest tej Calatei White Fusion. Ogólnie jest ona też później jeszcze, to wam powiem, na półce śmierci. Ale z tymi zakupami to się idealnie wstrzeliliśmy czasowo, bo spotkaliśmy tam kogoś w sklepie, o tym wam zaraz powiem. No i tutaj było widać begonie makulaty, trochę więcej tych palm, które już ostatnio też były w Leroy. I no i tu, no w sumie to nic takiego Tu się właśnie jakaś pani kręciła, więc musiałem przerwać i minąć ją po prostu ledwo. Ale za chwilę będzie czat. Zobaczcie to. To jest Syngonium macrophyllum Frosted Heart. Ono wygląda, jakby miało przędziorka, ale to jest po prostu jego uroda. Niektórym się to podoba. Powiem wam, że roślina jest naprawdę bardzo duża i kosztuje czterdzieści pięć złotych, bo specjalnie poszedłem sprawdzić. Tu jest druga rzecz, której nawet nie chciałem sprawdzać, bo to jest taka paproć, która zawsze umiera. Nagółka jeż-, jarzębolistna chyba to się to nazywa. Po prostu dramat. Bez akwarium zamkniętego to tego nie bierzcie do ręki, bo to umrze w ciągu tygodnia w domu. Ale wygląda bardzo ładnie i ludzi kusi, dlatego <laughs> już widać było, że dużo zeszło, bo jest bardzo ładna i wygląda atrakcyjnie, ale niestety to bez bardzo, bardzo, bardzo wysokiej wilgotności nie ma szans na życie. Jest jeszcze cały czas flaming, ale już chyba tylko takie niedobitki tych flamingów. To z tym różowym brzegiem to jest chyba jakaś kordylina. No i tak ładnie jest kolorystycznie jak zwykle ułożona, naprawdę mi się bardzo podoba w tym obi, bardzo je lubię, jest super. Cieszę się, że mam je tak blisko, bo jak czytam wasze komentarze, gdzie piszecie, że u was to jest taka bieda, to aż mi szkoda, bo no fajnie mieć taki sklep, gdzie można pojechać i rzeczywiście coś nie dość, że ładnego zobaczyć, to też móc kupić, a nie tylko przez internet. Widać tę piękną, wielką Medinilę, aż nie chcę na nią patrzeć, bo wiecie, co się stało z tą moją. No chociaż jak znam siebie, to i tak mnie to pewnie nie powstrzyma przed kupieniem kolejnej. Takie miniaturowe szeflerki, wariegaty, bardzo ładne, ale drobniutkie, drobniutkie. Ja nie mam parapetów na to, żeby takie maluszki trzymać. No bo ona jednak dosyć szybko rośnie. Jak wziąłem z pracy kiedyś taką sadzonkę ciętą, to była po prostu ogromna po chwili. Zobaczcie, jakie wielkie są te Medinile. Nie, nie, nie chcę na nie patrzeć. Nie, nie chcę na nie patrzeć. Nie. Kosztują stówę. Mm. Nie, nie kupuję, nie kupuję, nie kupuję, nie kupuję. Jeszcze raz, nie! Ale wielka jest ta Medinila i ma trzy pąki kwiatowe. Nie, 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 nie. Idę dalej, idę dalej, będę silny. I więcej paproci. No, ale Medinila. No i trochę tych arek. Jezu, znowu Medinila! Nie! Oni mnie prześladują. Jest mnóstwo syngoniów. A tutaj jeszcze są te filodendrony pnące i Epipremnum Enjoy. Także jakby ktoś chciał, to można kupić. Moje na razie żyje po przeniesieniu do gruzu. A tutaj są bardziej różowa anturia i takie jakieś inne ładne roślinki różowe. No, te bromelie jak zwykle nie mogę ich kupować, więc nawet się nie skupiam. Była ta wielka nolina. Ciekawe, ile kosztowała, nie sprawdziłem. Ale zdradzę wam, że będą też kaudeksy. Tutaj dużo fikusów, tak jak zwykle, ale te fikusy mnie jakoś nie porywają. Sansy. O, to było całkiem fajne. Krasula. Super wygląda, mega czadowo. Tylko pewnie bardzo łatwo ją przelać, tak myślę. Chociaż nie wiem, tak obstawiam tylko wizualnie.
No i znowu Eschynanthus. Nawet kwitnący był, więc super. Tam po prawej była półka śmierci, ale to później. A tu jest Dawalia, zobaczcie, jaka zajebista jest na Halloween idealna roślina. Nawet chciałem Włodka namówić, żebyśmy ją kupili, bo kiedyś mieliśmy i umarła nam na balkonie, bo miała tam za ostre światło, południowa ekspozycja i po prostu się spaliła. I on powiedział, że już nie chce. Ja mówię, Włodek, a może na Halloween byśmy mieli taką fajną roślinę? Nie, bo nie lubię paproci, no więc nie mam Dawali, tak wam w skrócie powiem. Aby była fajna na odcinek o Halloween, prawda? Też tak myślę. A po drugiej stronie są paprocie też, no i wisi to złote epipremnum. Ogólnie powiem wam, że te paprocie były zroszone, takie miały wilgotne, całkiem fajnie. Podobało mi się to, bo nie schną i ładnie wyglądają. Nie pokażę wam jeszcze półki śmierci, bo pani tam układała właśnie ceny i tak dalej, więc nie chciałem jej przeszkadzać. Tutaj są maluszki, te takie do słoików albo po prostu do podpędzenia. Całkiem sporo fajnych roślin było w tych maluchach. Warto tutaj przekopać te wszystkie tacki i zobaczyć, co jest, bo były i alpinie te wariegaty. Ale kaudeksiarski alert, uwaga, zobaczcie, tu jest hydnophytum w obi. Można kupić hydnophytum nadal, super. No i oprócz tego jest jeszcze jedna super roślina. To jest ta Dischidia nummularia, znana też jako Dragon Jade albo jako Pangolin Kisses. Generalnie ma kilka nazw, nie wiadomo dlaczego. Włodek szuka teraz największej, bo muszę ją mieć. Ta Dischidia nie rośnie szybko i na Allegro jest za sześć dych, tutaj za trzy, a na grupie hojowej za gałązkę trzy dychy, także warto. Tu Monadenium, czyli Euforbia, nie wiem, czy one się teraz tak nazywają. Hmm, ciekawe. W każdym razie fajnie też, kaudeksik. No i jeszcze tutaj jest z drugiej strony rzut na te rośliny. Tu już zniknęło trochę tych syngoniów i tych kaladiów, co wtedy były. Ale za to senecjo rzucili, takie malutkie w doniczkach. Nie wiem, ile one kosztowały, no takie maluteńkie. Ja to się nie podejmuję. No i do końca już te eszewerie, jakieś tutaj inne takie sukulenty. No i teraz półka śmierci. Na półce śmierci było kilka fajnych roślin. Poczynając, no ten paprotki to wiecie, spuszczę na to zasłonę milczenia. Ale jest tutaj piękna, kwitnąca Calathea White Fusion za osiemdziesiąt trzy złote. Z kwiatami. Wow, ja nie widziałem nigdy jej kwiatów, więc super w ogóle. No i druga rzecz to jest Wanda. Dostałem dzisiaj cynk od kolegi, który był w obi kilka godzin wcześniej, że są cztery Wandy po cztery dychy wiszące na półce śmierci. A tutaj są jeszcze przebitki z Castoramy, ale tu nie ma czego komentować, więc powiem wam, że dostałem ten cynk, że są cztery Wandy. Jak poszedłem, to była już tylko jedna i też jej nie kupiłem, no bo niech ktoś jeszcze ma szansę za cztery dychy kupić. A poza tym Włodek mi zabronił, więc No ale mam dischidię, więc nie narzekam. W Castoramie udało mi się kupić doniczki po cztery złote, znaczy to osłonki plastikowe po cztery złote w rozmiarze dziesięć i pół średnicy. Idealnie pasują do tych doniczek do hydroponiki. A w tym obi spotkaliśmy tego super Grzegorza, który zrobił skrzynkę dla Wandy i pogadaliśmy sobie jeszcze. Też akurat robił zakupy, no mega fajnie wyszło, że mieliśmy się szansę zobaczyć chociaż dzisiaj, znaczy wczoraj już, no bo dzisiaj to dopiero nagrywam do tego komentarz. I dowiedziałem się, że ta skrzynka jest zabezpieczona woskiem pszczelim, dlatego tak bo nie pachniało. No dobra, słuchajcie, to tyle w tym odcinku. Dziękuję patronom, dziękuję wam za to, że jesteście. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. A tutaj jest mój pangolin. Jak nie wiecie, co to jest pangolin czy łuskowiec, to sprawdźcie, bo to piękne zwierzę i przez ludzi niestety prawie że już wybite. Głównie przez Chińczyków, którzy jedzą z nich zupy. To jest najczęściej przemycany ssak na świecie, a jego kości, łuski, no i mięso są używane w tradycyjnej medycynie chińskiej i do zabobonnych rytuałów. Po prostu to jest skandal.